Niektóre osoby mają takie przekonanie, że nie zasługują na dobre czy większe pieniądze, nie zasługują na swobodę finansową w swoim życiu. Przekonanie takie może wywodzić się z różnych źródeł, natomiast najczęściej połączone jest z zaniżonym poczuciem wartości, kiedy ktoś uważa głęboko, nieraz nieświadomie, że coś z nim jest nie tak, że aby być kimś, czy aby zasłużyć na coś, musiałby się zmienić, musiałby być kimś innym, musiałby być jakiś lepszy. Towarzyszy temu taka potrzeba porównania, że inni zasługują, inni są jacyś lepsi, innym to jest tak łatwiej, bo oni po prostu sami w sobie są jacyś bardziej wartościowi, a ja taki, który jestem nikim, gdzieś tam głęboko, no to nie zasługuję również na dobre pieniądze. Musiałbym się zmienić. Jeśli masz gdzieś w sobie takie przekonanie, że nie zasługujesz na dobre pieniądze w życiu, pozwól sobie przez chwilę poczuć, wejść w kontakt z tym przekonaniem, opukując punkt gamma. I kiedy jesteś już w kontakcie z tym przekonaniem, nie zasługuję na dobre czy duże pieniądze, to zacznij opukiwać resztę punktów i powtarzaj. Punkt karate. Mimo że nie zasługuję na dobre pieniądze w życiu, musiałbym być kimś innym, musiałbym się zmienić, musiałbym być lepszy. Wtedy bym zasłużył. To akceptuję siebie i to, co czuję. Mimo że nie zasługuję na dobre pieniądze w życiu, to należy się innym. Oni są bardziej wartościowi. To akceptuję siebie i to, co czuję. Mimo że nie zasługuję na dobre pieniądze w życiu, musiałbym dużo w sobie zmienić, żeby sobie na to zasłużyć. Może nie jestem taki wartościowy, jak mi się wydaje. Może jest jakaś taka zła część mnie, z powodu której nie zasługuję na dobre pieniądze. Może zrobiłem coś złego, może moja rodzina zrobiła coś złego i teraz nam się nie należy. To akceptuję siebie całkowicie i głęboko. I brew? Nie zasługuję na dobre pieniądze. One należą się innym, ale nie mnie. Nie zasługuję na dobre pieniądze. Musiałbym się zmienić. Musiałbym być kimś innym, lepszym. Wtedy bym sobie zasłużył.
Wtedy to byłoby takie łatwe. Ale ja nie zasługuję na dobre pieniądze. Gdyby tak było, to wszyscy w mojej rodzinie by mieli dostatek. Ale widocznie coś z moją rodziną było nie tak, bo zawsze się zmagali. Zawsze było trudno finansowo. Nie mogliśmy sobie pozwolić na to czy na tamto. Patrzyłem na innych i widziałem, że im jest tak łatwo. Więc stwierdziłem, że coś ze mną jest nie tak. Może z moją rodziną coś jest nie tak. Widocznie robimy coś nie tak, dlatego nie zasługujemy na dobrobyt finansowy. Może to jest jakaś kara za coś złego. Może musimy się zmagać, żeby zadośćuczynić za to całe zło. Trzeba być kimś dobrym, żeby zasługiwać. Może jakaś część mnie wierzy, że nie jestem taki dobry. Inni przecież mają wszystko. A co jeśli to jest tylko przekonanie? Jeśli jestem tak samo wspaniały i dobry jak wszyscy inni. I zasługuję tak samo jak wszyscy inni. Ale nigdy sobie na to nie pozwoliłam wcześniej, bo ograniczam się tym przekonaniem, że musiałbym sobie zasłużyć, a tylko dobrzy ludzie zasługują na dobrobyt finansowy. Uwalniam to przekonanie. Wybieram spokój i relaks, kiedy o tym myślę. Akceptuję, że zawsze ze mną było wszystko ok, że jestem tak samo dobry i wartościowy jak inni, że tak samo zasługuję na dobrobyt i dobrostan w życiu. Uwalniam to przekonanie, że nie zasługuję. Jedyne, co czyni mnie takim, jest to przekonanie, to ograniczenie narzucone samemu sobie.
Uwalniam więc to ograniczające przekonanie. I otwieram się na to, żeby zobaczyć, co się stanie, kiedy nie będę mieć tego przekonania. Kiedy zaakceptuję, że jestem tak samo warty jak wszyscy inni. Moja rodzina może nie wiedziała, jak postępować, jak się czuć w życiu. I było jak było i to jest okej. Uwalniam to postanowienie, jakie podjąłem, kiedy jeszcze byłem mały, że ze mną coś jest nie tak i nie zasługuję na dobrobyt. Że ze mną jest coś nie tak i muszę się zmienić. Może dopiero wtedy zasłużę na coś. To jest tylko dziecięce przekonanie. Uwalniam go teraz. Wszyscy zasługujemy tak samo. Wszyscy mamy szansę na to samo. Jedyne, co nas ogranicza, to nasze własne przekonania. One nadają kształt naszemu światu. I to jest coś, na co mam wpływ. Uwalniam to uczucie, że nie zasługuję. Wybieram w to miejsce spokój i relaks. I pozwalam nowej rzeczywistości pojawić się w moim życiu. Teraz mam miejsce w sobie, aby nowe mogło zaistnieć. Weź głęboki oddech.